Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Przemysław Syposz i reprezentuję firmę Fine-Art. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu różne rozpuszczalniki oraz płyn do czyszczenia od firmy PURE. Zacznę od rozpuszczalników. Do dyspozycji mamy trzy rodzaje. Rozpuszczalnik wolny, uniwersalny i szybki, tak zwany high performance. Po co nam aż trzy rodzaje rozpuszczalników? Otóż w zależności od temperatury farba może nam wysychać szybciej lub wolniej. Aby mieć wpływ na szybkość zasychania farby, możemy to regulować rozpuszczalnikiem. Rozpuszczalnik uniwersalny stosujemy w temperaturach około 20 stopni. Rozpuszczalnik wolny między 20 a 30. Natomiast rozpuszczalnik High Performance używamy w bardzo niskich temperaturach, poniżej 20 stopni, 15, 10, z taką drobną uwagą, aby nie dodawać go w dużym stężeniu. W zależności od farby max może być to 20 do 50%. Rozpuszczalnik szybki High Performance można używać również w sytuacjach, gdy chcemy, aby farba szybciej nam wyschła, a w normalnej temperaturze około 20 stopni. Wówczas ta farba będzie na tyle twarda, że już po kilkunastu minutach będziemy mogli przystąpić do jej maskowania. Natomiast jeżeli użyjemy rozpuszczalnika wolnego, wówczas takie maskowanie na farbie akrylowej możemy wykonać dopiero po kilku godzinach. Rozpuszczalnik High Performance jest również czymś w rodzaju Flow Improvera. Poprawia nam on atomizację farby. Rozpuszczalnik wolny z dodatkiem retardera ułatwia nam malowanie dużych powierzchni. Zminimalizujemy tak zwany odkurz na malowanej powierzchni. Zademonstruję Państwu działanie tych rozpuszczalników na różnych farbach akrylowych. Mamy tu trzy pojemniczki, do których zaleję najpierw rozpuszczalnik, po to, aby zademonstrować Państwu, jak farba będzie się zachowywała w bardzo dużym stężeniu rozpuszczalnika w stosunku do farby. Proszę pamiętać, że rozpuszczalnik ten wolny możemy dodawać do farby tak na dobrą sprawę w dowolnych proporcjach. Rozpuszczalnik uniwersalny maksymalnie 200%, High Performance takie 20% będzie najlepszym stosunkiem do farby.
Na początek użyję jednej z najpopularniejszych farb modelarskich. Dodam po jednej, dwie kropelki. Zobaczcie, jak ten rozpuszczalnik pięknie nam działa. W pierwszej fazie było widać, jak ta farba aż buzowała. Pamiętajcie, że farby akrylowe po dodaniu rozpuszczalnika wymagają właśnie z tego względu kilku minut leżakowania. Zobaczcie, jak ona się pięknie rozchodzi. Tą mamy praktycznie już rozpuszczoną, bez żadnego mieszania pędzelkiem. Ładnie nam się rozpuściła. Nie ma już praktycznie żadnych grudek. Ta potrzebuje jeszcze chwili. A High Performance, tak jak mówiłem, tutaj mamy za duże stężenie rozpuszczalnika do farby. Dlatego użyję pędzelka, aby Wam zademonstrować, że ta farba akurat przy tym stężeniu nam się zważy. Dlatego nie wolno tego rozpuszczalnika dawać więcej niż te 20%. Choć bywają takie akryle, które ten rozpuszczalnik przyjmują nawet w stosunku 1 do 1. Za chwilę takie zademonstruję. Dlaczego tak się wydarzyło? Właśnie dlatego, że ten rozpuszczalnik przyspiesza schnięcie i ta farba, jeżeli dodamy do niej niewielką ilość tego rozpuszczalnika, po nałożeniu cienkiej warstwy na malowanym elemencie, ona nam bardzo szybko odparuje, dzięki temu będzie twarda i już po kilku minutach będzie można ją maskować i będziemy mieli pewność, że razem z taśmą ta farba nam nie odejdzie. Demonstrować Wam, jak to działa w drugą stronę. Do drugiego pojemniczka naleję najpierw farbę.
A następnie kropelkę rozpuszczalnika. Zobaczcie, teraz nam się praktycznie nic nie dzieje. Możemy ją ładnie wymieszać. Pomaluję Wam tutaj tak cały ten pojemniczek, aby potem pokazać Wam działanie płynów do czyszczenia. Widzicie? Nic nam się tutaj nie zważyło. To są bąbelki powietrza. Aby Wam to udowodnić, wezmę kartkę papieru. Ok, mam już kartkę. Widzicie? Nie ma tutaj żadnych grudek. Tu mamy trochę większe stężenie, więc z automatu farba jest bardziej transparentna. No i tutaj mamy bardzo duże stężenie. Dzięki temu możemy sobie regulować transparentność farby. Tak jak mówiłem, ta nam wyschnie najszybciej, ta najwolniej. Czyli tutaj mamy praktycznie kilka godzin, tu kilka minut do kilkunastu, a tutaj kilkadziesiąt, żeby ta farba nam zaschła na tak zwaną twardą skorupkę. Bo tak na dobrą sprawę kolejną warstwę będziemy mogli już nakładać w przypadku wszystkich tych rozpuszczalników po kilku minutach. Chodzi mi tutaj o możliwość maskowania danej farby. Zademonstruję Państwu zastosowanie tych rozpuszczalników z farbą akrylową innego producenta o bardziej wszechstronnym zastosowaniu. Najpierw naleję rozpuszczalnik wolny. Zobaczcie, jakie on ma napięcie powierzchniowe. Widzicie, jak on się rozkłada nam tutaj na tym metalowym pojemniczku. Naleję go trochę więcej, tak żeby nam wypełnił całość. Zobaczcie, że te napięcie powierzchniowe kolejnych rozpuszczalników jest zupełnie inne. Czym mniejsze, tym lepsze dla farby. To był rozpuszczalnik uniwersalny. A tutaj mamy rozpuszczalnik High Performance. Zobaczcie, jak on się nam od razu rozchodzi po całej powierzchni. Tam musieliśmy nalać bardzo, bardzo dużo, żeby nam się tak ładnie rozpłynął. To też ma znaczenie. Jeżeli malujemy śliskie powierzchnie typu plastik czy metal, to zależy nam na tym, aby to napięcie powierzchniowe było jak najmniejsze. Oczywiście możecie sobie eksperymentować i dodawać w różnych proporcjach różne te rozpuszczalniki. Teraz po kropelce farby.
O, za dużo mi się trochę nalało, ale nieważne. Zobaczcie, jak ten rozpuszczalnik fajnie działa. Od razu zaczęło buzować. W delikatnym mieszaniu w ten sposób, że ta farba praktycznie cała nam się rozpuszcza. Tutaj spróbuję jedną kroplę. O, farba jest bardzo gęsta. Tu musimy trochę dłużej poczekać. Zaraz zobaczycie, jak ona się nam będzie ładnie rozpuszczała. No i w międzyczasie dam kroplę do High Performance. Tutaj dałem w trochę mniejszym stężeniu. Ok. Tamta nam się niech rozpuszcza, a tą wymieszamy. Pamiętajcie, że farby akrylowe do aerografu z reguły są przygotowane dla dyszy 0,5. Dlatego tak ważne jest odpowiednie rozcieńczenie farby do mniejszych dysz. W Polsce najpopularniejsze dysze to 0,2, 0,3. 0,3 wymaga rozcieńczenia farby akrylowej tak mniej więcej w stosunku 1 do 1. Oczywiście to wszystko zależy od producenta. 0,2 wymaga co najmniej dwa razy więcej rozpuszczalnika niż farby. Na 0,15, takie jak w Infinity, czy 0,18 jak w Iwacie Micron, no to tam musimy już co najmniej 3 razy więcej dać rozpuszczalnika niż farby. Dlatego dobrym rozwiązaniem jest, aby ta farba jeszcze jako tako kryła, stosować te dwa rozpuszczalniki, czyli rozpuszczalnik wolny, którego możemy dać nawet i 500%, ale jeżeli dodamy do niego 10% tego rozpuszczalnika High Performance, wówczas będziemy mogli zmniejszyć proporcję tego rozpuszczalnika, aby farba nam jeszcze kryła, a żeby ta atomizacja była w miarę dobra przy malowaniu cienkich kresek tymi dyszami poniżej 0,2. No i zobaczcie, po chwili tutaj nam się to praktycznie całe rozpuściło. Jeszcze potrzebuję chwilki. Tu, gdzie nam się dużo tego wlało, musimy trochę mu jeszcze pomóc. Okay. Teraz zademonstruję Wam na kartce papieru, że to się nam wszystko ładnie rozpuściło i że nie ma tam grudek.
Zobaczcie, nawet metalową powierzchnię tutaj przy tak dużym rozcieńczeniu pędzelkiem jesteśmy w stanie dobrze pomalować. No, nie ma tam żadnej grudki. Mamy idealnie czystą farbę. Z reguły producenci robią dosyć mocne rozpuszczalniki, podobne do tych High Performance. Wówczas jeżeli przesadzicie z jego ilością, to może Wam się właśnie tak zważyć farba, jak na początku pokazywałem Wam na tej niebieskiej. Z tymi rozpuszczalnikami macie dużo większe pole manewru, także polecam eksperymentować. Jeżeli macie farby innych producentów, to na takich małych próbkach poróbcie sobie kilka sztuk. Pamiętajcie, że farby tego samego producenta o różnej kolorystyce mogą się zdecydowanie różnie zachowywać. Jeżeli chodzi o pigmenty białe, one mają zazwyczaj najgorszą atomizację. Wówczas dobrze jest dodać kilka kropel właśnie tego rozpuszczalnika High Performance. Teraz zostawię te pojemniczki do wyschnięcia i za godzinkę powrócę, aby zademonstrować Wam płyny do czyszczenia. Dobrze, zatem minęła godzina. Teraz zademonstruję Państwu zastosowanie płynów do czyszczenia. Tu mamy te zaschnięte farby, których wcześniej używaliśmy. Zobaczcie. Nie zostawia nam tutaj już nic, jest praktycznie sucha. Tutaj mam tą farbę dla porównania rozcieńczoną rozpuszczalnikiem wolnym. Zobaczcie, ona cały czas jest płynna. Tutaj możemy ją wylać na chusteczkę. Zobaczcie. Nie ma totalnie żadnych grudek. Idealna farbka. Nadal nadaje się do malowania, nawet po godzinie. Dlatego ten wolny rozpuszczalnik jest taki bezpieczny. W tej chwili w miejscu, gdzie demonstruję użycie tych rozpuszczalników, mam 25 stopni. I po godzinie ta farba nadal była płynna. Do tego zobaczcie, jak łatwo jest ją usunąć. Podobnie łatwo będzie nam wyczyścić aerograf.
Tu mamy na krawędzi miejsce, gdzie nam trochę przyschła. Potem Wam zademonstruję, jak patyczkiem do uszu nasączonym trochę rozpuszczalnikiem będziemy w stanie to w łatwy sposób usunąć. Teraz nasz rozpuszczalnik High Performance. Oczywiście nie możemy go dać dużo. Mamy kilka kropel. Musimy zostawić, aż on spenetruje. Ok. Teraz tak. Ten rozpuszczalnik damy tu. Ten płyn czyszczący używamy głównie do przemywania farby w aerografie pomiędzy kolorami. On jest na tyle delikatny, że nie zważy nam farby, a jeżeli będziemy mieli taką lekko przyschniętą, to jesteśmy w stanie po nasączeniu naszego patyczka taką zaschniętą farbę w bardzo łatwy sposób usunąć. Jest to rozpuszczalnik nietoksyczny, bezpieczny dla aerografu, dla powłoki chromowej, dla uszczelek gumowych, tak zwanych witonowych. Tu dodamy płyn czyszczący. Ok. I zostawiamy na chwilkę. Ok, minęły dosłownie 2 minutki. Teraz zobaczcie. Ta niebieska farba po dodaniu tego rozpuszczalnika High Performance praktycznie nadaje nam się do ponownego malowania. Tak przyschniętą po godzinie farbę jesteśmy w stanie przywrócić do użytku tym rozpuszczalnikiem High Performance. Tym rozpuszczalnikiem tą farbę, o, tu widzimy, jak ją ładnie nam odparzyło i ona nam przyschnięta odchodzi, ale niestety jej już nie użyjemy ponownie, ponieważ tu już mamy grudy. Ok. Tę farbę jesteśmy w stanie usunąć tym rozpuszczalnikiem, który, tak jak wcześniej wspominałem, nie uszkodzi nam aerografu.
Teraz użyję większej ilości tych płynów czyszczących, aby całkowicie umyć jeden i drugi. Zobaczcie, ta farba praktycznie wróciła nam do wcześniejszej konsystencji. Jesteśmy praktycznie w stanie rozpuścić ją tak, że idealnie umyjemy ten metalowy element. No ta farba nam się nie odparzy. W aerografie jest to na tyle istotne, że takie elementy farby zgrudowane, takie, które nam się odparzyły od zbiorniczka, jeżeli wpadną nam do dyszy, no to będzie nam bardzo ciężko ją umyć. Jeżeli powiedzmy jest to zbiorniczek w aerografie, to resztkę wylewamy, wycieramy. Tak jak widzicie, chwila penetracji. Tutaj mamy idealnie czyste. Tutaj, gdzie był poziom tego rozpuszczalnika, nadal mamy twardą, zaschniętą farbę. Taką zaschniętą farbę oczywiście możemy użyć tego rozpuszczalnika, aby nam to ładnie odparzyło, ale jeżeli on będzie pozostawiony na kilka dni, to ten rozpuszczalnik już niestety go nie ruszy. Dlatego mamy coś takiego jak zmywacz do farb akrylowych. Ten zmywacz jest już niestety dużo mocniejszy niż poprzedniki i on wymaga demontażu uszczelek witonowych, ponieważ mogą nam niestety spuchnąć. Jeżeli chodzi o samą powłokę aerografu, to przy krótkim narażeniu tego rozpuszczalnika czy zmywacza Na powłokę chromową nie powinno jej się nic wydarzyć. Niestety nie można w nim moczyć aerografu w całości. Ogólnie nie zalecam moczyć aerografu w całości, tylko dbać o to, aby był systematycznie przemywany. Z reguły wszystkie nowe aerografy mają tak zwane dysze samoczyszczące, więc przepłukanie go kilkakrotne, tak aby wypłukać całą farbę i jak zacznie nam lecieć już sam czysty rozpuszczalnik, zazwyczaj to wystarcza na jego mycie. Tu mam naszykowaną starą farbę, która nam mocno zaschła. Możemy użyć tego rozpuszczalnika. Zostawiamy go na chwilę. Tutaj wleję kilka kropel. I zobaczcie, jak on nam ładnie usuwa tą zaschniętą farbę. Widzicie? Możemy nasączyć nasze chusteczki i w łatwy sposób umyć nasz element. Niestety w przeciwieństwie do pozostałych płynów do czyszczenia, ten ma dosyć intensywny zapach, dlatego należy go używać tylko w wentylowanych pomieszczeniach. No chyba że potrzebujecie go dosłownie kilka kropel, by coś tam sobie doczyścić, na przykład samą dyszę w aerografie. Idealnie czysta. Teraz ta stara nasza kilkudniowa farba. Zostawiłem to dosłownie na minutkę, dwie. Zobaczmy, co nam się tutaj wydarzyło. Zobaczcie, wszystko ładnie nam odchodzi. Było jej tutaj naprawdę bardzo grubo. Ale tak jak widzicie, jest to już farba zupełnie nie nadająca się do malowania. Całkowicie zważona. Także używamy go tylko w sytuacjach awaryjnych, takich gdzie naprawdę zapomnieliśmy umyć aerograf, bądź gdy używamy farb chemoutwardzalnych, podkłady akrylowe, lakiery bezbarwne, też możemy tym rozpuszczalnikiem myć. W przypadku lakierów i podkładów on nie będzie tego tak mocno ważył, więc wypłukanie z lakieru bezbarwnego, szczególnie dwukomponentowego, takiego z utwardzaczem, najlepiej będzie użyć tego płynu. Usunę teraz papierem resztę tej farby.
Zobaczcie, jak nam ładnie ją praktycznie całkowicie usunęło z tego elementu. Zostały nam farfocle zaschniętej farby, ale mamy to praktycznie czyste. Możemy oczywiście powtórzyć czyszczenie w ten sposób i mamy idealnie czysty element. Na koniec jeszcze kilka słów o naszym rozpuszczalniku High Performance. Rozpuszczalnik High Performance posiada w swoim składzie jeszcze dodatek, który neutralizuje tłuszcze i odparowuje wodę z farby. Jeżeli na malowanej powierzchni pojawiły Wam się tłuszcze, to możecie użyć rozpuszczalnika High Performance, aby te tłuszcze zostały zniwelowane.